Minka, wejdź na scenę. Jaka Minka? To dzisiaj Minka nie kręci? No nie, tylko Tatiana kręcę to o was. Znaczy, no o. Dobra, schudź szybciej, bo już tak... Co? Czekaj, czekaj, jeszcze nawet korony dobrze nie ubrałam. Dobra, sorcia, wrzucam to. Chcę wam pokazać, ile potrzebów jest potrzebnych do tego właśnie filmika, znaczy do takiego jednego filmika z informacjami lub odpakowywaniem. I to jest, nie przynudzaj. Dobra, dobra, czekaj. Yy, co miałam powiedzieć? Miałaś dokładnie powiedzieć. Aha, dobra. I pokażę, ile właśnie tych petków jest potrzebne i jak wygląda moja scena z daleka. Bo tutaj wygląda niby tak ładnie, ale ona naprawdę nie jest tak ładna. To jest zrobione z dwóch bluzek. Serio. <laughs> O, tu jedna, tu druga. To wygląda tak.
I to jest na krześle.
Tak, tak, tak. I taka właśnie jest ta moja scena, na której zazwyczaj nagrywam takie właśnie rzeczy.
Filmiki.
No, takie właśnie rzeczy, nie? I tak, kamerą opera, oper, operuję. Zaraz, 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 zaraz. Ja jestem Wini, ja nią operuję, widzicie mnie? No. <laughs> Tak. I powinno być y, y, pięć pet, Little Pet Shopów y, na jednej, na takim planie. No ale jak zwykle moja mamusia musi patrzeć, jak ja to wszystko prowadzę, to tutaj z boku sobie leżę. <laughs> Dobra. To teraz pokażę tę górę, to pewnie, bo to cała góra wygląda tak. Tu mamy taki wielki reflektor. Tu tak pada na to. Tak, tu jest też krzesło. Kameruję na krześle. Ale zatem tu są... Jest cytryna, która operuje światłem. Weź cytryna, wyłącz. O, ciemno, jak zwykle murzyna, za przeproszeniem. Jasno, tak. Cytryna. Tu mi jak zwykle podpowiadała Roxy. Tak. A
A Hera?
Hera to pisze ze mną scenariusz zawsze. Znaczy, pisze scenariusze. A Roxy jest jakby tym wszystkim zarządza. To się zostaw. I no, to wszystko.
A tak. I tak właśnie, ała. Dobra. Wszedłem jak zwykle. Dobra, czekaj, coś miałam powiedzieć? Przyjdź, przejdźmy do planu. Eee, e, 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 do planu Zoe. Znaczy, planu Zoe. No, teraz będzie mówiła... Ła, nie? Co, co ty mówisz? Łatka, ty debilu. Jak łatka? Nie ma żadnej łatki u nas. Boże, Roxy, Roxy, czyli ja. Dobra, sorry, ale no, problemy techniczne. Roxy będzie teraz mówiła. Ała, no kurna, no. Za szybko ten film w ogóle kręcimy, o co tu chodzi? dwunasta w nocy, a wy filmik chcecie kręcić. Cicho. Wow! Tak, to jest moje wejście. Chcę wam pokazać trik, który, jak wiecie, jest zawsze używany. Jest, nie ma mnie? Jestem. Nie ma mnie? I jestem. I nie ma mnie? I jestem. Fajne, nie? Tak się fajnie bawi. No, ale to łatwiej jak się kręci po tej stronie kamery jest się, to jest bardzo łatwe, nie? I się zakrywa i się biegnie. No dobra. Um, tak. Jak mówiła już tu, ja nie jestem tak fajnie fotogeniczna jak, um,
Foktogeniczna.
jak Tatiana. Dobrze, proszę pani, niech pani już... E, tak. E, Beli? Cytryna raczej. Cytryna, chodź tu.
Beli powiedziała.
Beli to moja siostra. Zapisz.
<laughs>
E, tak.
Wiesz, że to nie jest cytryna, tylko hera.
Cicho. Tak, to prawda, jestem Hera. Cicho bądź. A niech pani też się zamknie, no my tu kręcimy.
<laughs> Ojeju.
Podaj, podajcie laptopa. Podajcie laptopa, powiedziałam.
Dobra, już podaję. Już podaję, już. Już podaję.
Już idzie? Czekaj. To jest laptop, na którym zawsze piszę scenariusz. Tak. To ja się tym zajmuję. I tak, na serio, to tu piszę scenariusz. I tak na serio, serio. E, co ty tu robisz?
Ej, potwory, potwory to nie ten dział. Tu na serio? Piszę scenariusz. Zamknij się, Jack. I tak, i na tym zazwyczaj piszemy scenariusz.
Jestem sobie, jestem sobie, jestem.
Minka, no!
No co?
Sorry, ale właśnie nam przeszkadzają różne osoby.
Ale jest! Ja bardzo lubię być w filmach.
Minka też nam tu przeszkadza teraz. Tak, i tu na tym wszystko składam. A tak naprawdę to składam na swoim większym laptopie. Ale tak, tu składają też. I ogólnie Minka nam przeszkadza.
<laughs>
I dobra, kończymy. Czekaj, dobra.
Papatka!
Kończyłeś? No, dawno już wyłączyłem kamerę.
Ja też powinnam inne mieć zachowanie Minka. Ja, to ja. Ale...
Minka, już kamerę wyłączyliśmy.
Aha, okej.
Dobra, kamera wyłączona.
Okay.
Dobra. Uff, jestem z ciebie bardzo dumna. Ała, ała, to bolało. Mamo, nie deptaj po wszystkich. Ała, ała, to bolało.
<laughs>
Dobra. E, czekaj. Kamera jest nadal włączona. A ty... Jak ja to teraz dam na YouTube, człowiek? Normalnie. Siema! Jak mówiłem, ja jestem operatorem kamery, nazywam się Wini. A to Minka. Wyłącz tą kamerę natychmiast. Yy, sorcie za to, ale właśnie zapomnieliśmy włączyć kamery.